O kurwa, jak szybko! Ale jazda. Nie. Jesteśmy na szczycie. Żeby nie było, lecę z prądem, że tak powiem. Uff. Wow. Ale zamarzłem. Ale pięknie wyglądam. <laughs> Ale jazda. Próba druga, lecimy teraz na H C stopi i pod prąd. Oby nic nie jechało. Pod górę.
Opa. Jednak jechało. To k***a wielkie. Okej. Wjeżdżamy do lasu. Lecimy. Trzeba będzie omijać dziury. Pod prąd jest, pod górę jest lepsza droga, ale jest bardziej niebezpiecznie. Także trzeba tutaj kontrolować sytuację i omijać dziury. Ale prędkość jest tu piękna. O kurde, gdzie tu jechać? O, dziursko. Dobra, nie jest źle. O! <laughs> Czuć dziury. Tu jest jeszcze gorzej. Oła! <laughs> Czuć dziury na tyłku. Uhu. Zakręcik. Ścinamy. I... O kurwa, jak szybko. Ło. Przy tej prędkości wywalić to byłoby źle. Naprawdę źle. Już koniec będzie zaraz. Jeszcze łuk. Uuu. Się trzeba było złożyć. Ale przyhamowałem trochę. Trzymamy prosto. Ło. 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 Są emocje, kurde. Jeszcze mamy kawał w sumie. Bo ta górka jest dalej. Tu jest no ładnie na wprost. Żeby mnie coś nie przejechało. Dobra. Trochę rozluźnienia. Nie mogę się tak spinać. Ale jest prędkość, kurde. Uff, jeszcze zakręt. Światło daje po oczach.
A ja już czuję, że ręce zamarzają. Nie mam takiego odczucia. O, w lato byłoby przyjemniej. Nogi się trzęsą ze zmęczenia. Jednak trzeba to wszystko trzymać. Okej, w prawo mocny. O, dobra, odpuszczam. Wow, wow. Dobra, piesek, cicho, nie zjem cię. Nie? Aha. Kamera mi odpadła. Teraz kwestia, gdzie ona jest. O, shit. Ha. Tu się zgubiłaś, mała. Ale dobra, wpadła do roweru, dobrze się znalazła. Ogólnie widać, emocje są niesamowite, kurczę. Zestresowałem się trochę tym zjazdem. Trochę kamera druga brudna. Ale sztos. Mam nadzieję, że to dobrze wyszło, <laughs> że kamera się ubrudziła dopiero pod koniec, bo, bo, mam, bo wtedy, wtedy to będzie słabo widać. Dobra, lecę do góry. Okej. Tu mamy kolejną próbę. O, shit. <laughs> Ale stało się najgorsze, co się mogło stać. No fucking way. Kurwa.
Nie. <laughs> Dobrze, że była osłona. Masakra. Masakra, no i się zdenerwowałem teraz. Dobra. Chociaż się zjedziemy. Super jest czuć sól w ustach.